Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ajan z karczmy Ajantisa i zapraszam Was na kolejną 27. już tygodniówkę. A w dzisiejszym odcinku błąd w punktach życia potworów, Diablo 3 i StarCraft 2 o 20 euro taniej, ulepszenia w craftingu, wzmocnienie cierni, e-sport nieobecny w Diablo 3, polski dubbing w Diablo 1 oraz nagrania z Powrotu do Tristram. Kilkanaście dni temu gracze zgłosili na forum Blizzarda kolejny błąd w grze, tym razem związany z ilością punktów życia przeciwników. Zdarzało się bowiem, że gracz spotykał w grze nowego potwora, który nie będąc wcześniej zaatakowanym, miał zmniejszoną ilość punktów życia. Przedstawiciel Blizzarda potwierdził ten błąd związany z niewłaściwym skalowaniem punktów życia przy wyższych poziomach siły potworów i zapewnił, że trwają prace nad jego wyeliminowaniem. Jeszcze przez 2 dni trwać będzie promocja Blizzarda na drugą część StarCrafta oraz trzecią część Diablo. Gry będą tańsze o 20 euro w sklepie Blizzarda, a zatem StarCrafta 2 kupimy już za 20 euro, a Diablo 3 za 40, czyli nieco ponad 160 zł. Promocja zatem nie wydaje się aż tak atrakcyjna, biorąc pod uwagę, że oryginalny klucz do Diablo 3 możemy kupić chociażby w serwisie Allegro już za nieco ponad 130 zł. Pracownicy Blizzarda doskonale zdają sobie sprawę, że crafting, czyli własnoręczne tworzenie wyposażenia u kowala, nie jest obecnie zbyt dochodowym zajęciem. Dlatego też w przyszłości przydatność tego rzemieślnika, a także materiałów uzyskiwanych z rozbicia wyposażenia, takich jak ognista siarka, zostanie zwiększona. Blizzard planuje także wprowadzić możliwość rozbicia u kowala unikatu Hellfire Ring. Ciernie, czyli obrażenia odbijane z powrotem do przeciwnika, były w legalnej grze stosowane raczej rzadko. Projektanci gry zdają sobie z tego sprawę i kilka dni temu zapowiedzieli modyfikację tej cechy wyposażenia. Możliwe, że wprowadzony zostanie nawet nowy afiks, działający na zasadzie cierni, lecz zdecydowanie bardziej uniwersalny i przydatny. Podczas największego w historii Blizzarda progamingowego turnieju zorganizowanego przez firmę z Irvine, czyli Battle.net World Championship w Chinach, Mike Morhaime poruszył także kwestię e-sportu w Diablo 3. I niestety fanów turniejów i lig w naszej ulubionej serii gier będę musiał srodze rozczarować. Blizzard nie planuje bowiem w żaden sposób wspierać progaming w Diablo 3.
Oznacza to więc brak oficjalnych turniejów, brak przyzwoitych nagród i zdecydowanie luźniejsze podejście do kwestii trybu PvP.
Reaching more people, improving the overall quality of experience throughout the year, being able to tell a better story so that you can understand what progression.
A zatem skoro Blizzard nie będzie wspierał turniejów w Diablo 3, organizacją tychże będą musieli zająć się gracze, podobnie zresztą jak miało to miejsce w drugiej części. Przypominam zatem o zacnej międzynarodowej inicjatywie podjętej przez polski zespół Diablo 3 Clan League, w skład którego wchodzi wasz oddany karczmarz, która ma szansę na zastąpienie Blizzarda w e-sportowym wydaniu Diablo 3. Jak informuje Noctis, założyciel jednego z największych polskich serwisów poświęconych Diablo 1, czyli Kroniki Noctisa, zespół określający się jako Waja Film i Didi Blog rozpoczął kilka miesięcy temu pracę nad polskim dubbingiem do pierwszej części serii Diablo. Wydanie polskiej wersji audio zaplanowane jest na pierwszy kwartał 2013 roku, ale już teraz możecie odsłuchać próbki dubbingu w wykonaniu niejakiego Wojtka. Jakiś czas temu informowałem Was o dużym turnieju w pierwszą część Diablo organizowanym przez serwis Epicentrum Diablo. Czapki z głów dla Blesseda i Decimusa, organizatorów turnieju, który potrwa do połowy grudnia. Jednak już teraz na YouTube'owym kanale Epicentrum Diablo możecie obejrzeć kilkanaście nagrań z walki 1 na 1. I to wszystko w dzisiejszej 27. tygodniówce. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejną już za tydzień. Mam także nadzieję, że nie zapomnieliście o przedwczorajszym Kevinie sam w domu na Polsacie.
I have a terrible feeling. Did you lock up?
Yeah.
Do we set the timers on the lights?
Mm-hmm. What else could we be forgetting?
Kevin! Ah!